To jest kwadrans na angielski, lekcja dwieście osiem. W ciągu ostatnich sześciu godzin dziewięciu z dziesięciu Brytyjczyków rozmawiało o pogodzie.
A kiedy wy ostatnio poruszyliście ten temat?
Witajcie w podcaście uczącym mówić o pogodzie.
Z dzisiejszej lekcji dowiecie się, jak zacząć luźną rozmowę z nieznajomą osobą na temat pogody.
Przeczytamy też dla Was kilka scenek, dzięki którym poznacie sposoby na kontynuowanie takiej pogodowej zagajki.
Zwłaszcza w kulturze brytyjskiej jest to temat niezmiernie żywy, także warto się do niego przyłożyć.
Without keeping you waiting.
Let's talk about the weather.
Kate Fox napisała swego czasu taką książkę, całkiem dobrze znaną, o tytule Watching the English. Jest ona antropolożką. Właśnie ten wynik cytowany na początku pochodzi z jej badań z dwa tysiące dziesiątego roku. I ona tam miała fajną taką obserwację, że Brytyjczycy rozmawiają o pogodzie, gdyż pomaga im to przezwyciężyć społeczne zahamowania. Nie wiem, czy u nas jest podobnie. Czy pogoda jest takim bezpiecznym tematem, Aniu? In your opinion?
I think it is.
I, I think so too. Wydaje mi się, że dużo nas łączy pod tym względem właśnie z Brytyjczykami, tak naprawdę. Ale może ja tak mam, a może tak nie jest. <laughs> W każdym razie dość ważnym elementem tej rozmowy jest to, że musicie się zgodzić z zapodaną opinią. Okej, Aniu?
Dobra. Czy muszę być uprzejma? Okej.
Tak, jest gorąco, to nawet jak ty czujesz, że jest ci zimno i cię trzęsie, to musisz się zgodzić.
Okay. <laughs> Stoisz w swetrze i w płaszczu wełnianym.
<laughs> Tak, jest to element uprzejmości i, i grzeczności. No inaczej ktoś będzie zaskoczony, wasz rozmówca uzna was za osobę hipernieuprzejmą i taka, która ucina rozmowę i temat.
Okej, czyli tak naprawdę nie chcę usłyszeć twojej prawdziwej opinii.
Nie, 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 nie. To small talk, czyli gadka szmatka.
Okej.
<laughs> Luźna rozmowa o niczym.
Czyli, czyli chciałam powiedzieć, że musicie to wy zaczynać small talk, żeby to z waszą opinią się zgadzano.
O, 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 no właśnie, to, to, to już coś tutaj jest. I gdy zaczynacie, to zaczynajcie od pytania. Dobrze? To musi być temat zapodany w formie pytania, który możecie zaznaczyć no chociażby wznoszącą intonacją.
Mhm. Okej.
Po polsku może być ciepło? <laughs> I, I to już wystarczy Brytyjczykowi.
Okej.
Right? No dobrze, to przejdźmy do tych zagajek, czyli jak zacząć taki temat. Możemy na przykład powiedzieć beautiful day, isn't it?
Beautiful day, isn't it?
Tak jest. I to samo isn't it, to się nazywa question tag.
Nieprawdaż?
Nieprawdaż? Tak, to już będzie właśnie forma pytania. To wysłuchajmy takiego małego dialogu, ok? Aniu, możesz zrobić zagajkę.
Okej.
Beautiful day, isn't it?
It sure is. It's really hot for this time of year.
Oh yeah, I remember last year I was still wearing my winter jacket.
So was I. Well, let's just hope it stays this way.
Yep, fingers crossed.
Piękne, niezobowiązujące, możemy iść dalej, prawda? <laughs> Zagajkę mamy.
Dokładnie, dokładnie.
Potem jest taka, takie zdanie: It's really hot for this time of year.
It's really hot for this time of year.
Aha, czyli?
Jest gorąco jak na ten okres roku.
Zgadza się, prawda? Tak, jaki ciepły marzec mamy w tym roku. It's really hot for this time of year. Tak, no i możemy też powiedzieć let's just hope it stays this way.
Let's just hope it stays this way.
Czyli przetłumaczymy to sobie.
Miejmy nadzieję, że już tak zostanie.
Mhm, tak, oj, oby się utrzymało, prawda? Miejmy nadzieję, że tak już zostanie. Let's just hope it stays this way.
Ja widzę, ja widzę, że my też po, w języku polskim mamy bardzo bogaty słownik rozwinięty w tym temacie.
Ja uważam, że tak, że jest to temat nam nie obcy. Inną zagajką może być coś takiego: Can you believe all of this rain we've been having?
Can you believe all of this rain we've been having?
Pięknie, tak? Jeszcze raz róbmy. Can you believe all of this rain we've been having?
Can you believe all of this? <laughs> It's too long. Can you believe all of this rain we've been having?
Super.
Czy dasz wiarę?
Tak, o, ślicznie. Czy dasz wiarę? No, czy uwierzysz, że ciągle leje?
To na Wyspach Brytyjskich raczej by się nie sprawdziło.
<laughs> Tak. <laughs> Można być i tak zaskoczonym.
<laughs> Czy dasz wiarę, że jest cały czas słonecznie?
Alternatywna wersja. It's really been pouring all day, huh?
<laughs> O Boże, to takie... It's really been pouring all day, huh?
Aha, pouring.
Pouring.
Tak, it's really been pouring all day, huh?
It's really been pouring all day, huh?
Tak.
To takie jest um, takie, kojarzy mi się to ze Stanami. Czy to jest takie amerykańskie? Czy Brytyjczyk też tak powie?
Huh czy pouring?
Nie, nie pouring. Huh?
Huh jest bardziej amerykańskie, ja też mam takie wrażenie. No ale jest to właśnie sposób na zaznaczenie, że jest to pytanie, prawda?
<laughs> No, jakby nie patrzeć.
Leje cały dzień. No nie? Huh? Aha. Alright, no to spróbujmy. Aniu, do wyboru wykorzystaj jedną z zagajek.
Can you believe all of this rain we've been having?
I know, right? Well, at least it's good for the plants and all.
Good point. Maybe the prices of food won't skyrocket this year.
Hope so. I'm just happy I'm not on holiday right now at the Polish seaside.
You know what? I was going to have my holiday right now, but my boss didn't give me the days off, so I had to postpone my trip.
Huh. Here's your silver lining. No dobrze, mamy naszą zagajkę, ale też dołożymy kilka wyrażeń. Na przykład it's good for the plants and all.
It's good for the plants and all.
Tak. Przetłumaczymy to sobie jako takie, no jest to dobre dla roślin i takich tam. Plants and all.
Wszystkich im podobnych.
No właśnie, i wszystkich im podobnych. Tak, nieformalny zwrot oczywiście, no ale można doczepić do wielu rzeczy and all. Um, tak jest. No i kończy się właśnie nasza rozmowa taką frazą here's your silver lining. I silver lining to jest srebrna jakby obramówka. Jest to część idiomu, który brzmi every cloud has a silver lining.
Mhm. Every cloud has a silver lining.
Pięknie. Dosłownie oznacza to, że każda chmura ma srebrną obramówkę, a nasza polska wersja tego to nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło.
Mhm. O, i wszystko jasne.
Czyli, że nawet w takiej burzowej chmurze można się dopatrzyć czegoś pozytywnego.
Pozytywnego.
No i właśnie dlatego here's your silver lining. No leje, ale roślinki się cieszą. There you go. Natomiast jeżeli mamy do czynienia z gorącą pogodą, to możemy zagaić na przykład w ten sposób: God, it's scorching today.
God, it's scorching today.
Boże, ale dziś upał.
Ale dziś skwar.
No, nie idzie wytrzymać. Dokładnie. No to nasz mini dialog.
God, it's scorching today.
Tell me about it. I've been sweating non-stop.
Um, that's too much information.
Oh, um, sorry. No dobrze, moja odpowiedź <laughs> to była taka: tell me about it.
Tell me about it.
I znowuż bardzo uniwersalna odpowiedź, która znaczy
Nie, nie oznacza powiedz mi coś o tym, tylko wręcz przeciwnie.
mhm. Wręcz przeciwnie, tak. Znaczy to jest takie, no mów mi jeszcze, <laughs> ale no raczej to jest właśnie takie, no nawet, nawet mi nie mów.
Mhm. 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 No, dokładnie.
Nawet nie mów, tell me about it. Zgadzamy się. I, i potem moja odpowiedź to jest I've been sweating non-stop. Sweat to jest?
Pocić się.
Pocić się, tak. Albo pot też. Sweat, czyli I've been sweating non-stop. No, cały czas się pocę. No co Ania powiedziała właśnie. That's too much information. Wyniknęła z tego taka niezręczny small talk, czyli awkward.
Awkward.
Yeah, awkward. Czyli nasz cringe polski.
To, to bardzo.
Bardzo, bardzo.
<laughs>
Alright, alright. Mam jeszcze kilka początków. Innym początkiem takiego dialogu może być It looks like we're going to get a storm.
It looks like we're going to get a storm.
Pięknie. No oczywiście zlepimy sobie te wyrażenia, czyli it looks like we're gonna get a storm.
Mhm. It looks like we're gonna get a storm.
Alright, alright. No i spróbujmy małą scenkę. Aniu?
It looks like we're gonna get a storm.
I heard it's already raining up north, so it's just making its way here.
I hope I close all the windows at home.
Good point. I'd better go and check.
To jest ważne.
Tak i właśnie small talk będziemy uprawiać. No dobrze, wygląda, że będzie burza, prawda? It looks like we're going um, to get a storm. No i odpowiadam sobie po prostu I hope I closed all the windows at home. Czyli, czy ty odpowiadasz?
Mam nadzieję, że zamknęłam te okna w domu.
Mhm. Pięknie. I hope I closed. No nic skomplikowanego tutaj. No i mamy jeszcze takie uniwersalne otwarcie. We couldn't ask for a nicer day, could we?
We couldn't ask for a nicer day, could we?
Mhm. Znowuż mamy nasz question tag. Could we? Nieprawdaż? A o co prosiliśmy?
Nie mogliśmy prosić o piękniejszą pogodę dzisiaj, prawda?
Tak, tak, tak. Alternatywnie możemy użyć It's so nice out today, isn't it?
It's so nice out today, isn't it?
Great. Ok, to wykorzystaj jedno, ja sobie odpowiem jednym zdaniem.
Okay. We couldn't ask for a nicer day, could we?
Yeah, it's just lovely, isn't it?
Koniec rozmowy.
Pięknie, to prawda, to prawda. It's just lovely, isn't it? I teraz fajnym takim pytaniem jest, <laughs> albo stwierdzeniem, co za pogoda? <laughs> Po angielsku, how about this weather?
How about this weather?
No i kontekstowo musimy się zgodzić, prawda? Więc jeżeli jest, wiecie, ale pogoda, how about this weather?
Mhm.
To możemy powiedzieć, no, do bani, albo jest do kitu, czyli yeah, it's absolute garbage.
Yeah, it's absolute garbage.
Albo yeah, it sucks.
Yeah, it sucks.
No, jest do bani, ssie, lipa. Ale jeżeli mamy piękną pogodę, <laughs> prawda? I ktoś powie, ah, how about this weather? Jako zagajkę.
Czyli musicie dokładnie słuchać intonacji.
Tak, powiemy na przykład it couldn't be better.
It couldn't be better.
No, lepsza być nie mogła. It couldn't be better.
It couldn't be better.
Well done. I tutaj się waham, czy wstawić to do podcastu, ale Brytyjczycy bardzo lubią mówić, że pogoda jest gówniana.
Okej.
I oni często powiedzą albo, że jest shit.
Okej. No to dosłownie. <laughs>
Oj tak, the weather is shit today.
The weather is shit today.
Ale żeby zmiękczyć i wtedy się wykorzystuje taką odmianę wyrazu shit, wymowy tego wyrazu shite.
Shite?
Shite. Bardzo często. The weather is shite today.
The weather is shite today.
Yep, that's what they say.
Musicie to znać, bo jak pojedziecie do Wielkiej Brytanii, będziecie wiedzieć, o co chodzi.
Tak, zwłaszcza jak właśnie how about this weather? Yeah, the weather is shite. Alright. Oczywiście nasze zagajki są tylko przykładowe i możecie wykorzystać wiele innych przymiotników z poprzednich lekcji, takich jak nippy albo freezing. Alright?
Yes.
A wy kiedy ostatnio mówiliście o pogodzie?
Waszym zadaniem domowym jest wykorzystać wyrażenia z naszej lekcji i zbudować króciutki dialog.
Następnie odegrajcie tę miniscenkę z kimś ze swojej rodziny.
A jeżeli nie macie z kim, to nagrajcie swoje wypowiedzi jako pierwsza osoba na telefon, a następnie odtwarzajcie je i reagujcie, wcielając się w tę drugą osobę.
Zaobserwujcie także, jak rozmowy o pogodzie przebiegają w języku polskim i spróbujcie je odwzorować po angielsku.
Za tydzień usłyszymy się w urodzinowym odcinku podcastu.
That's all we have for you today.
We'll talk to you again next week. Bye!
Bye!